You knock me off of my feet now, baby. Ooh!
Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku programu Lego Tomodena. Dzisiaj otworzę trzy gazetki. Mam pięć, ale tamte są z Lego Star Wars, więc zostawię je na czwartego maja, fourth of May, May, May the fourth be with you, czyli święto światowe, yy, światowy dzień Star Wars po prostu. Mm, prawdopodobnie też zrobię streama z Battlefronta, ale to zobaczymy. E, póki co mam tutaj e, Lego Minecraft, Steve i Pająk. E, jest też miecz, także będzie idealnie. E, tutaj mam Kapitana Amerykę. E, właśnie z tarczą i chyba Tesseract też. E, także jest idealnie i perełka. Czegoś takiego jeszcze nie miałem wcześniej. Ehm, mini budynek Hogwartu i Dumbledore z Lego Harry Potter. Zaczniemy jednak od tego. E, bo według mnie jest najciekawszy Lego Minecraft. Jest tutaj i Pająk, i Steve. Odpakujmy, zobaczmy, jak to wygląda. Pierdut. Ok, mamy tutaj saszetkę oczywiście z elementami. dziewiętnaście elementów jest. Steve i pająk, a poza tym jeszcze mamy Steve i paskudny pająk. Jeszcze tutaj sprawdźmy, co jest w gazetce. Jest komiks, jest komiks. Mm, też... Aha, tutaj akurat e, też jest reklama e, z, z numeru Lego Star Wars, który już mam, e, z Luke'em Skywalkerem, ale patrzcie na to. Tutaj mamy e, Fantomy Nocy. E, fajne akurat z Lego Minecraft właśnie. I jeszcze mamy drugi plakat, tryb przetrwania, ale nie będę teraz e, właśnie e, wyjmował tego plakatu. Jest Alex, e, jest też właśnie tutaj też napis, właśnie tryb przetrwania. Jest ok. Dalsza część komiksu. No, jest ok. Jeśli chodzi o, o samą gazetkę. A jeśli chodzi o Zestaw. A, mocny klej. O, kurde. Nie będę tego rozcinał. Ale właśnie. Zwykle jest akurat też instrukcja do złożenia właśnie minifigurek. O, i jest takowa tutaj. Jest to na trzydziestej drugiej stronie. Do złożenia figurek, ewentualnie właśnie, o, jeszcze zobaczcie, jaki mocny klej. No po prostu masakra. Okej. Ja niestety nie pamiętam, jak się te poszczególne elementy nazywają, dlatego po prostu będę, będę po prostu nazywał tak, jak umiem. Jest tutaj głowa Steve'a, tors z nadrukiem i niezadrukowane nogi i do tego niebieski miecz. Co mi się bardzo podoba, bo ja akurat lubię właśnie miecze i chciałem mieć właśnie miecz, a nie chciałem się kupować, nie chciałem po prostu kupować całego zestawu, gdzie właśnie był jakiś miecz, a się trafiło tutaj. Dobra, także dajcie mi chwilkę, ja to ogarnę, nie będę przedłużał sztucznie odcinka i pokażę wam, jak wygląda już gotowy pająk. Okej, pająk gotowy, Steve gotowy. No, jest praktycznie tak jak tutaj w instrukcji. Dobra, zaraz zaczynamy. Avengers. Lego Marvel Avengers. Opa. Tutaj nie ma napisane, ile jest elementów. A przejrzyjmy jeszcze właśnie gazetkę. Tutaj jest instrukcja. No tak, Tesseract jest, ta kostka to jest Tesseract. Właśnie. Ok, mamy akurat labirynt.
Jest i komiks. Jest plakat z Iron Manem z jednej strony, a druga Łotry na wolności. Ciekawe. O, tutaj jest jeszcze właśnie Tony Stark. Dalsza część komiksu. I z kolejnej, i zapowiedź kolejnego numeru. To właściwie jest numer War Machine z osiemnastego sierpnia. A tutaj mamy numer, już Wam mówię, trzeci z dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli ja nie wiem, niestety nie pamiętam, co jaki czas się ukazuje, ale chyba po prostu to są jednak albo to jest kwartalnik, albo, albo miesięcznik, ale nie jestem pewny wcale. Okej, no to cóż, otwórzmy to i złóżmy Kapitana Amerykę z Tesseractem. Pancerne. Zaraz wracam. Jako że folia jest pancerna, trzeba ją przeciąć. No i moje wysłużone nożyczki ledwo dają sobie radę z tą pancerną folią. Fuu, trzeba będzie naostrzyć. Okej. O, jeszcze jeden element. Nie, dwa elementy są jeszcze. Dobra. Puściutko. E, głowa zadrukowana na dwie strony. Elegancko. Złóżmy samego Kapitana Amerykę. Jest, e, tors jest zadrukowany z obu stron, co bardzo mi się podoba. Bardzo lubię właśnie zadrukowane z obu stron torsy w minifigurkach. No i jeszcze oczywiście hełm, czy właściwie maska.
Okej, tutaj mamy Tesseract. I teraz trzeba jeszcze y, to wszystko złożyć. Kilka elementów jest. Dam sobie radę. Także wracam, jak będzie gotowe, żeby nie wydłużać y, właśnie sztucznie odcinka. Pierdut. Ok, mordeczki, jest i Tesseract, i Kapitan Ameryka. To powinno być tak, ale nie umiem tego Tesseractu przymocować do, do ręki, także nie będę akurat tutaj już próbował. A zobaczcie, jeszcze jetpack jest. Ok, a teraz czas na e, Mikro Hogwart i e, Dumbledora. Ok, jeszcze tutaj e, według rozpiski e, zestaw klocków, limitowana karta, saszetka z naklejkami i kartą i pudełko na karty. To to jest to pudełko właśnie. Za chwileczkę je sobie złożę. Prawdopodobnie <laughs> jest wszystko akurat mm, tutaj właśnie. Pewnie w gazetce jest instrukcja, jak to wszystko pozaginać. Pierdut. Na łączeniach prawdopodobnie tylko trzeba pozaginać właśnie. Tak jest. Dobra, tym się zajmę po prostu poza, e, poza ekranem, poza e, nagraniem. A tutaj mamy złotą kartę, jakaś limitka to jest. E, Harry lecący na miotle z listem i e, Hedwigą. Jak dla mnie petarda. A, ale tutaj to jest najlepsze z najlepszych, bo mamy tutaj mnóstwo elementów. E, oczywiście nie będę tego nagrywał, a tu jeszcze mamy naklejki. Także odpakujmy te wlepy. Zobaczmy, jakie są te naklejki.
Tutaj sowa z listem. Tu mamy Forda Anglię i y, jeden z pająków. Tutaj jest profesor Quirrell. Tutaj mamy prawdopodobnie Dracona Malfoya i, yy, i Rona, bo pamiętam to z trzeciej części. Tu mamy jeszcze, proszę, limitka yy, z eliksirem wielosokowym Holo. Może nie limitka, ale holo. I jeszcze kartę mam tutaj. Mamy tutaj, proszę bardzo, z Golden Trio. Jest elegancko. Okej, przejrzyjmy jeszcze gazetkę, która nie jest gazetką, tylko albumem na te właśnie naklejki. Tak jest, mordeczki. No, elegancko. Dobra. Teraz zajmę się już e, poza wizją złożeniem tego wszystkiego, ale wcześniej zobaczmy jeszcze, ile tych elementów jest i złożę po prostu Dumbledore'a na, na wizji, a zamek już po prostu, żeby sztucznie nie przedłużać. O proszę, instrukcję tutaj, tutaj mamy. Hmm, elegancko. Pierwszy raz w ogóle mam taką gazetkę Lego, więc no cóż, to jest bardzo ciekawe, jak to właśnie złożymy. Mm, ok, mamy tutaj tors zadrukowany z obydwu stron. Nogi nie są zadrukowane, ale nie są zadrukowane, ale to mi nie przeszkadza. Mamy też kartę czarodziejów. No i mamy oczywiście włosy Dumbledore'a, brodę i mamy oczywiście też tutaj jest głowa zadrukowana z obydwu stron.
Lekki uśmieszek i otwarty uśmiech. No i oczywiście zaraz muszę znaleźć różdżkę. Już mam dwie nawet. Są dwie różdżki, ale nie jest to... Spodziewałem się akurat, że jednak to będzie e, czarna różdżka, a to jest po prostu zwykła różdżka właśnie e, z Harry'ego Pottera. No cóż. Jeszcze tutaj akurat. Hmm, co to właściwie za element jest? Nie mam pojęcia. No i jeszcze właśnie karta z czekoladowych żab. Dobra, zaraz wracam, jak poskładam Hogwart. Pierdut. Okej, mordeczki. Już wiem, co to za element jest. To jest czekoladowa żaba. Tak. No, nie wygląda mi to tak dokładnie na żabę. Nie przypomina tak bardzo. Tutaj jest właśnie Dumbledore. A tak się prezentuje miniaturka wież Hogwartu. Jeszcze tutaj mam trochę zapasowych elementów, także oczywiście to muszę sobie gdzieś skitrać i to wszystko będzie już. Mamy tutaj właśnie jeszcze Kapitana Amerykę i Tesseract. A do tego pająka i Steve'a z Minecrafta. No, przyzwoicie. No i oczywiście jeszcze trochę tego jest. A pudełka jeszcze nie złożyłem. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się, wielkie pozdro. Elo!